Szanowni wykładowcy, drodzy studenci, chciałabym poinformować o sytuacji bieżącej na uczelni związanej z realizacją zajęć dydaktycznych na wszystkich kierunkach prowadzonych w Wyższej Szkole Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Nie ukrywam, że ostatni tydzień był okresem ciężkim dla pracowników Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie, okresem wielu wyzwań. Stworzyliśmy miejsce na platformie dla każdego przedmiotu prowadzonego na uczelni. Zapewniliśmy dostęp do platformy dla każdego wykładowcy i każdego studenta. Platforma nie jest dla nas narzędziem nowym. Od lat prowadziliśmy część zajęć przy pomocy metod i technik kształcenia na odległość. Zgodnie z rozporządzeniem rektora Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie z dnia 11 marca, wynikającym wprost z zaleceń Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego i Nauki, uczelnia dokonała zmiany w prowadzeniu wszystkich zajęć dydaktycznych na studiach wyższych. W celu zapewnienia ciągłości kształcenia wszystkie zajęcia na studiach stacjonarnych i niestacjonarnych są realizowane przy pomocy metod i technik kształcenia na odległość. Bardzo proszę, aby jedynym narzędziem komunikacji studenta z wykładowcą była platforma zdalnego nauczania naszej uczelni. Materiały dydaktyczne powinny się pojawiać w sposób systematyczny, zgodnie z zachowaniem terminów zawartych w planach zajęć. Drodzy studenci, prace okresowe przesyłamy za pośrednictwem platformy. Mam tu na myśli różnego rodzaju prezentacje, projekty, eseje itd. Cała komunikacja związana z procesem kształcenia, czyli z realizacją zajęć, powinna się odbywać na platformie. W przypadku wystąpienia jakichkolwiek problemów technicznych, bardzo prosimy o kontakt z działem studiów wyższych, a także z dziekanami i prodziekanami poszczególnych kierunków. Drodzy studenci, to nie jest czas wolny od zajęć. Na zakończenie chciałabym Wam wszystkim życzyć dużo zdrowia i odporności. Bardzo dziękuję za uwagę.